Cześć, witam was serdecznie. Jesteśmy w Nkhata Bay, w pięknym miejscu. Gdybyście chcieli zobaczyć przecudowny guest house, czy ośrodek wypoczynkowy, tak to nazwę. Takich właśnie domków, jak widzicie, wbicie na poprzedni odcinek. Tam pokazywałem pokoje, w jakich się zatrzymaliśmy i więcej rzeczy, które można tu zrobić. A dzisiaj idziemy na eksplorację wioski. Idziemy zobaczyć, co się dzieje w tej wiosce. W wiosce w 2018 roku było 15 tysięcy mieszkańców, a dzisiaj jest ich chyba dużo więcej. Chłopaki tutaj pracują ciężko. Hey man. Tego? Okej, idziemy sobie. Idziemy z buta albo wyrwiemy sobie jakąś taksóweczkę zaraz. Patrzcie, jak to tam jest. He? Skurczybyku. Ty. Tylko ten przede mną ucieka. O nie. Uciekł. Dobra. Nie bawię się z nimi. To już sam spacer tą okolicą jest bardzo przyjemny. Pierwsze, co się wrzuca w oczy, że każdy tu chyba ma koguta. I bez kitu chyba używają tych kogutów zamiast psów obrończych. <laughs> Taki żarcik. Ja zawsze słyszę koguty. Tutaj chyba jakąś drogę robią. To jest bardzo skomplikowana praca. Trzeba kopać właśnie w takim dole. Ciężka praca na pewno. Za psi grosz. Generalnie tam znajduje się przystań i spływają stąd promy w każdy piątek do Monkey Bay. I z Monkey Bay albo z Monkey Bay wypływają tutaj. Już nie chcę mówić jakichś złych informacji. Płynie się 2 albo 3 dni, bardzo długo. Nie ma się dziwić. 580 km to jest długość tego jeziora. Wkraczamy do wioski, moi mili. I będziemy eksplorować, co tu się dzieje. Jak mówiłem wam w Monkey Bay, że myślałem, że tam jest turystycznie, jeśli chodzi o ten kraj, to troszeczkę się myliłem. W Nkhata Bay wioska jest bardziej turystyczna, bardziej z tego żyje. Można to zobaczyć nawet po restauracjach, jakie tutaj są. No bo są Eleganckie, bez dwóch zdań. Takie są. Można sobie tutaj nawet zrobić kurs nurkowy, czyli licencję PADI, taki open water. O ile się nie mylę, taki koszt licencji to $400. Na Zanzibarze jest to 500 i chyba będę robił na Zanzibarze, ale nie chcę się podpalać i nie chcę wam mówić, że zrobię. Myślę nad tym intensywnie, dlatego że będę robił jeszcze Kilimandżaro, ale kusi mnie zrobienie też tego open water, licencji nurkowej, bo już kiedyś miałem robić na Filipinach, jak byłem i się nie udało, więc może czemu by nie teraz, nie? Pyk, cyk. Może spotkamy tu gdzieś Przywarskiego Piotra, bo on wyszedł wcześniej przede mną coś zjeść. Jeszcze do takiej centralnej, centralnej wioski troszeczkę nam zostało. O kurczę, gdzie trafiłem. Chłopaki tam grają w bila. Sympatyczny klimat. Jestem ustawiony pod słońce. Niestety. Może uda się. Patrzcie, kto się do mnie przypałętał. Burek. Przyszedł i idzie za mną od jakiegoś czasu. No, od jakiegoś czasu, od jakichś 200 metrów. Zobaczymy. Opa. O kurde, jakiś sprzęt audio można tu sobie wyrwać. Ale i tak o, market mamy jakiś lokalny tutaj. Wejdę, zobaczę. O, papieros. No można, fasolkę można kupić. No nie tak jak w Zambii, fasola, a nie, są i ryby, dobra. No to ryby z tego jeziora. Ciekawe gdzie jest, o kurde, ile ryb. O masakra. Prawdziwy rybny. Dobra, ludzie nie chcą, żeby ich kamerować, ja mówię, że nie kameruję, tylko ryby kameruję. To już możecie zobaczyć. Przejdę sobie i idę dalej. No pani chciałaby, żebym jej zapłacił za to, że zakamerowałem ryby, ale no przepraszam. No, nie będę za to płacił. Przejdę sobie marketem w lewo, w prawo. Wyjdę. Nie będę taki natarczywy. Nie chcę, żeby sprawiać, żeby ich denerwować nie chcę po prostu. Hey buddy. Bardzo dużo pomidorów tutaj zauważyłem. Kurde, przemysł pomidorowo-rybny. Jakbym mógł im doradzić, to bym z tych pomidorów robił przecier, a z ryb bym robił coś takiego jak makrele. I by było. Tylko jeszcze trzeba by w puszki zainwestować. To mogło być kosztowne. I wyszedłem, o, słuchajcie, tu gdzie byłem wczoraj. Stawię się zaraz inaczej.
Francja, elegancja. W sumie wczoraj była najlepsza okazja, żeby zobaczyć cały market, ponieważ wczoraj odbywał się market, który odbywa się tylko raz w tygodniu i akurat kończył się, jak wjeżdżaliśmy do wioski. Było bardzo dużo ludzi, bardzo było tłocznie. Ale też nie jest nie tłocznie. Wam pokażę jedną rzecz. Nie można wchodzić do sklepów z plecakami. No plecaki musicie zostawić. O, majster za mną łazi cały czas. Ostatnio koza się do nas przyczepiła. Chyba chciała z nami jechać, a teraz majster. I spadamy sobie dalej. Chcę poszukać pewnej rzeczy, ale na razie nie będę wam mówił, bo jeżeli nie wypali, to nie będę w ogóle poruszył tematu. Dzieje się tutaj trochę. Jest mocny klimat. O, wariacie, prawie cię zdeptałem, uważaj jak chodzisz. Patrzcie, kogo spotkałem. Piotrka. <laughs> Zaraz usłyszycie jakąś niesamowitą akcję z wyjścia Piotrka samemu na miacho. Został adorowany. Czasami uroda to przekleństwo, wam powiem, <laughs> ale o tym powie wam bliżej Piotrek Przywarski. No i dobra, Piotrek, mówisz.
Moi drodzy, oficjalnie najbardziej historia, jaką miałem do tej pory w Afryce. Wyszedłem sobie sam na obiad i opowiadałem wam do kamery, jak mogliście zauważyć, wszystko było w porządku. No i nagle sobie, wiecie, idziemy, w sumie idziemy, zszedłem ja sam. I był taki odcinek, gdzie jakby nie było ani domów, ani żadnych sklepów, po prostu busz. No ja sobie idę i patrzę sobie w prawo i stoi gościu, mówiąc brzydko, z knagą na wierzchu, no nie? Ja sobie myślę, ty, no nie żyjemy w czasach, wiecie, nie wiem, kolonialnych na przykład, tak? No ja rozumiem, że tu może nie być pieniędzy czy coś, ale mówię, no gość stoi z knagą, no i tak zawróciłem, tak mówię, dobra, no może coś, nie wiem, może jakiś rolnik, no nie? Mówię, no chora akcja, no ale mówię, idę, jakby, no nic mi to, wiecie, nie interesowało mnie to. No i podchodzi do mnie jakiś taki rasta i idzie sobie ze mną tam jakieś parę metrów, nagle wyszedł sobie z jakiegoś tam, z drugiej strony z jakiegoś tam sklepiku. No ja mówię do niego, ty, czemu mówię ten gościu, mówię, ma ten, jajca na wierzchu. No on się ogląda, mówi, ty, może jakiś mysz mentalnie chory. No ja mówię, dobra, no to stał sobie, wiesz, stał, no nie. No ja za chwilę się obracam, ten rastaman sobie gdzieś tam skręcił w ten i on za mną idzie. Ja mówię, skurczybyk, mówię, no to niech idzie, no nie. No i przyspiesza tempa, no nie. Ja mówię, no chora akcja, a w ręku trzyma butelkę szklaną.
No.
Mówię, ty, zacznie mnie kurwa gonić, to wiesz, to zaraz będę musiał dzidę dawać. No ja mówię, dobra, wejdę sobie do pierwszej lepszej restauracji i stanę sobie, wiesz, niby że oglądam menu. No i stoi kobieta kelnerka, siedzi jakiś gościu <laughs> w tej restauracji. No i ja odpalam te menu, patrzę, idzie ten gościu, wchodzi kurwa do tej knajpy, stary. Ja mówię, no nie do wiary, no nie, z tą knagą, słuchajcie, na wierzchu.
I ja mówię, ty, co jest grane? Tak idzie w moją stronę, ja stoję z drugiej strony stolika i on szedł, ja odsunąłem krzesło w jego stronę, takie metalowe. I on normalnie wszedł, postawił, czy tą butelkę postawił zaraz na stole. Ja przeskoczyłem przez płot od tej restauracji, była taki malutki, nie wiem, może metr miał. I on sobie siadł w tej knajpie na golasa i sobie siedział. I babka zaczęła drzeć gębę, żeby kogoś wezwać. I ludzie się patrzyli, bo on normalnie zaczął wchodzić w stronę miasta, zaczęło się robić tłoczno. I on sobie szedł normalnie z jajami na wierzchu. Jak Boga kocham, nigdy nie miałem tak chorej sytuacji, w sensie aż takiej niekomfortowej, no bo czułem się dziwnie. Bardziej się obawiałem z jego strony tego, że mógłby mnie, nie wiem, gdzieś tam od tyłu, wiecie, walnąć butelką w łeb na przykład. To by była, no niefajna sytuacja. Więc mówiłem, nagrywałem się w ogóle Bazie. Słuchajcie, puszczę wam tą wiadomość.
Czekaj. Faktycznie jest, no. A widzisz, ja mam...
Nagrałem się Bazie, słuchajcie. Uważaj na typ z fiutem na wierzchu, jak będziesz szedł do miasta.
Wariat naprawdę nas polubił. Dobra. Idziemy. Mocna to historia. Mocna historia. Idziemy do banku? Okej. Jeśli myślicie, że macie źle, to spójrzcie na ten sklep i tylko... I spójrzcie na ten sklep i zawartość produktów, które się w nim znajdują i odpowiedzcie sobie, czy wasz biznes prosperuje gorzej. Elo, byliśmy w banku. Banki to się zawsze prezentują na tle, co? Bardziej bogatsze budynki, ale nie do tego chciałem nawiązać. Chciałem nawiązać do tego, że nie zadziałał w bankomacie Revolut. Karta z Mastercard nie zadziałała. I teraz jest coś takiego. Jeżeli wybieracie się w podróż i macie możliwość mieć dwie karty, jedną Mastercard, a drugą Wizę, to zabierajcie obie. Na szczęście tak się stało, że ja mam dwie karty. Jedną Mastercard, drugą Wizę. Wizę mam z banku od siebie. Mastercard Revolut. Ziomek towarzyszy wiernie. No i co, chciałem wyciągnąć pieniądze też dla Piotrka, ale zrobiłem dwie transakcje i już więcej nie ma. Chyba przekroczyłem limit. I to już nie pierwszy raz, gdzie raz było, że nie było można wizy, było trzeba Mastercardem Revoluta, akurat nie miałem ja wtedy na Revolucie pieniędzy. Więc ta wiza ratuje czasami dupeczkę, nie ma to tamto. O, patrzcie, meblowy, podejdziemy bliżej. No, I just want to just make the pictures, okay? It's okay? Thanks. Słuchajcie, meblowy tutaj gościu robi. Patrzcie, tam właśnie obija Te poduchy, te co leżą tutaj, wsadza i obija. Tapicerkę tak zwaną. Tam ma już gotowe. A to ładnie to wygląda. I tutaj ma jeszcze takie inne łóżka się robią. I meble. Ale w sumie zapytam się, ile kosztuje. Słuchajcie, 300 tysięcy 50. 350 tysięcy kosztuje taka kanapa. Ocencie sami, czy droga. To jest mój piesek, e! Ta, stał. Czekał na mnie, muszę go nauczyć. Biznes meblarski.
Dobra, trzeba zrobić
Tutaj trwa. Właśnie tak się dziwię, że taka bieda w kraju, a 350 tysięcy kosztują meble.
to drogo, 1000, 1000 ile mówiłem?
No, drogo, drogo.
1600 zł mniej więcej.
No tak, 80 tysięcy to jest 100 dolarów.
O, 1500.
No ale słuchajcie, są tacy bogaci, którzy kupują. Wszędzie jest tak, nie, że jak jest bieda, to i znajdzie się takich, kto ma potąd hajsu. Nie? No i to jest takie miejsce, że pewnie paru bogatych się znajdzie, tak jak ci właściciele tych wszystkich resortów. No oni trochę zarabiają, także Afrykanerzy tutaj przyjeżdżają regularnie. Wy, jeżeli macie taką możliwość, macie chęć na eksplorację Afryki, bardzo gorąco zapraszam. I polecam Malawi. Nawet na solo podróże też już wspominałem dzisiaj. Bardzo bezpiecznie. Dobra, podeszliśmy <clears throat> do następnego banku. I jest znaczek Mastercardu. Uhu! Jest znaczek Mastercard.
Rzucam mi kartę.
Tak wygląda placówka typowego banku w Malawi, w miasteczku, w którym jesteśmy. I jesteśmy w porcie i co można zauważyć często, to stoły bilardowe wszędzie, w każdym miejscu, czy to na przystankach autobusowych, czy nie. I tutaj porcik. Rybacy chyba siedzą sobie. I pojedźmy się zobaczyć, jak to wygląda. Może wiele łódek nie ma tutaj.
A ten prom to chyba tam przepływa z drugiej strony. Tutaj bardziej takie rybackie. Można zauważyć łódki. A i w tamtą stronę jeszcze można trochę podejść. Czekam na Piotrka i na pewno tam się wybierzemy. Chyba zgubiłem Piotrka. To idę sam. Obejść port. Na porcie jak na porcie. Taki klimat za mną. Ja wam pokażę, co się dzieje. Chłopaki sobie smażą, siedzą, coś tam robią. Jest sklepik. No i generalnie.
How are you?
I'm good, and you?
I'm good. I'm Jeremiah.
Eh?
I'm Jeremiah.
Germania. I'm Mike.
Jeremiah.
Jeremiah.
Yes.
I'm Mike.
Mike, where are you from?
From Poland.
Poland.
Nie wiem, chciał mi coś opchnąć, nie wiem co. Dogadaliśmy się, że jak będę tu jutro, to mi to pokaże, to przyniesie, a pewnie jutro tu nie będę. Ale <clears throat> co zrobicie? No, trzeba się jakoś wykaraskać z tych różnych zaczepek. Patrzcie, jaki kurczę brzdącal mały się bawi. Hello, buddy! Taką rzecz właśnie też chciałem zobaczyć, że tutaj piorą w rzekach, albo właśnie w jeziorze jeszcze nie widziałem, żeby gdzieś tam pralką prali. No ale... A często właśnie jak jechaliśmy autobusem, widziałem ludzi w dołach rzeki i sobie tam, wiecie, robili pranie. Też takich ciekawostek. How are you? Buddy? Okay. Hey. Jest i piesek. Sobie. O kurczę, co tu takiego? Czy to może być groźniejsze od koguta? No bo aż twarz ma taką groźniejszy. Hej. Dziwne, dziwne. Ten młody jest śmieszny. What's your name? Słuchajcie. Can I make video? It's no problem for you?
Ah, no problem.
Oh, thanks. Słuchajcie, to jest taksówka. I płynie naokoło. Nie wiem gdzie dokładnie, to kolega wytłumaczył mi, że to jest taksówka. I taki bazar. Piotrek dołączył. I bazar taki tutaj jest. Elegancja. A to pani robi włosy. A tutaj dwa czorty ty małe. Hey. Hey buddy, what's your name? <laughs>
What's your name?
Dobra. Pora się zawijać. Stąd. Chciałem tylko wam pokazać kuchnię. I tak się właśnie kończy prąd. Tak się kończy prom, a tutaj właśnie czekają na następną taksówkę ludzie. Lecimy, lecimy. O. O. Tu jest Aaron.
Yeah.
<laughs> Dobra.
So, you are back?
Yeah, tomorrow you can meet me. Dobra. Co, spadamy. Chodź, Burek, idziemy. <laughs> Piotrek zakłada firmę. To poważny biznesmen jest.
Dobrze, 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 dobrze.
Zobaczcie, jak prowadzi poważnie rozmowy.
Dobra, bardzo dziękuję za wiadomość. To ja dzisiaj prześlę. Dziękuję. Do usłyszenia.
Co ma przetrwać, to jest chyba 100 baniek, tak? Jak biznesy, kolego?
A średnio.
W tamtym miesiącu zarobił tylko pół bańki średnio, dlatego.
Wołowinka z sosikiem. Sosik lepszy jak ten kurczakowy.
To z wołowiną jest.
No to klasycznie ryż i zielsko, które jest bardzo, bardzo gorzkie. Smacznego.
Ile Piotrek zapłaciłeś za tą wołowinę i ryż?
10 zł chyba.
10 zł. Jak w smaku?
To średniawka.
Średniawka. Ciepłe, zimne?
Ciepłe.
Ciepłe. Rozgrzewane. Tutaj nie gotują na zamówienie, że po prostu zamawiacie i wam smażą mięso. Tylko mają gotowe i albo mają ciepłe i podają od razu, albo odgrzewają i podają.
Z reguły to podają zimne.
Jeszcze pokażę wam jeszcze sklep. Taki tylko, żebyście sobie rzucili okiem. Już wam pokazywałem, jak wyglądają sklepy wcześniej, ale pewnie ktoś, kto pierwszy raz ogląda, może zobaczyć tak z czystej ciekawości, co tu się dzieje i co jest w tym miasteczku. Sklep jest nawet dosyć dobrze zaopatrzony. Napis, jak spojrzycie tam, gdzie jest napis welcome, jest alkoholowy. I kolejka. Pora wracać do domu. Ostatnim rzutem patrzymy na miasteczko. Lecimy. Idziemy z buta czy... No dobra. Widzimy się w hostelu, guesthouse'ie czy obiekcie rekreacyjnym i oby nas zboczeniec tu nie dorwał. <laughs> No we dwóch to będziemy mieli większe siły. Jeszcze tylko banany bierzemy od pani lokalnych. Jelo. Po drodze jeszcze to coś do takiej pani w takim sklepie lokalnym. Bardzo pani jest miła, zobaczcie, uśmiecha się. Ile zapłaciłeś?
50 to jest jakieś 20 parę groszy chyba.
20 parę groszy za sztukę.
Tak, i tu jest jeszcze taki jeden.
Pączek.
Pączek.
Taki pączek pusty w środku. Aha, thank you. Patrzcie, kto za nami chodzi dzisiaj cały dzień. Ja powtarzam mordzie. Mordo, nie możesz iść z nami, bo u nas w hostelu są dwa psy i pogonią cię i mogą być dla ciebie niemili. I mogą być naprawdę, chcę, żebyś uniknął jakichkolwiek rozczarowań. Zostań tutaj i nie idź za nami. Nie idź.
Bye. Mordo, nie chcę cię ganiać. Proszę cię, odejdź. Kocham cię, pokochałem cię, odkąd ty pokochałeś mnie, ale smutna prawda jest taka, że musisz zostać tutaj. Słuchajcie, jestem Eminemem, a to jest Tupac.
Yeah, man. Eminem.
A ty?
I'm John.
I am John.
Hey, from Malawi.
Ej, dobra, can you sing?
Yeah, man.
Elo 320 ziomek, co tam u ciebie słychać? Taki jest polski rap.
Yeah, man.
A teraz, now you.
<laughs> Yeah.
Yeah, come on. Yeah, come on.
I'm very proud to see this guy. This guy from American. Eminem is big boss.
Hey, sorry man, I'm not from America. I'm Polish man.
Yeah, man.
Yeah.
I love you, man.
<laughs> Thank you, man.
I wish you a great day.
<laughs> I wish you too.
I'm very proud to see you, Eminem.
<laughs> Yes, kurde, słuchajcie.
Eminem.
A piesek idzie z nami dalej. He can't go with us, no.
I see, yes.
O. I lecimy do domu. Ale porapowałem sobie z lokalnymi i czuję się bardziej szczęśliwy.
Really? Do you know Michael Jackson?
Właśnie wracam do hostelu i spotkaliśmy ten znaczek. Uwaga na węże. Dobra, Elo 500. Tak wygląda miejsce, w którym montowałem ten film. Taki to oto był spacer po Nkhata Bay, tak się to wymawia, Nkhata Bay, ja tak bynajmniej wymawiam. Bardzo fajna, miła, urocza wioska, moim zdaniem, oprócz incydentu z gołym gościem, który pogonił mojego ziomka Piotrka. Chyba byłoby ok, gdyby nie ta sytuacja, to pewnie bym nawet się o tym nie dowiedział. Poza tym podobno jest paru odklejeńców w tej wiosce. Ale to jest wszędzie, to po prostu są ludzie chorzy, to są ludzie, którzy mają problem na tle psychicznym. Nie można ich za to winić, mają swoje fazy, są odklejeni, żyją w swoim świecie. Oby po prostu była tutaj jakaś opieka dla nich, w co wątpię. Nie znam tutaj systemu, ale możemy się domyślać, jaki jest. A tymczasem musimy się pożegnać, muszę się pożegnać i zaprosić Was na następny odcinek. Życzyć Wam wszystkiego dobrego, jak zawsze przede wszystkim życzę zdrowia, reszta się ułoży. Także trzymajcie się cieplutko. Pozdro, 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 hej, hej, elo, elo, 320.